Cześć, tu Vincent, witajcie w nowym, ekscytującym odcinku o bateriach. Tę 8 kWh litowo-żelazno-fosforanową baterię kupiłem w lutym 2018 roku wraz z BMS-em za niecałe 3000 euro. Przez ostatnie 3 lata używałem jej każdego dnia w kamperze, w którym pracowałem i podróżowałem niemal non-stop. Baterię ładowałem głównie w hiszpańskim i portugalskim słońcu, moją małą elektrownią słoneczną, którą mam na dachu kampera, oraz z alternatora silnikiem przez ładowarkę. Używałem prądu m.in. do zmywania naczyń w zmywarce, podgrzewania wody w bojlerze elektrycznym, gotowania na kuchence indukcyjnej, no do pompy wody, oświetlenia, ładowania telefonu i komputera. Szacuję, że bateria przeszła przez ten czas około 1000 cykli, z tym, że takich niepełnych. Starałem się ją utrzymywać w zakresie od 30 do 80% naładowania, bo jest to dla tego typu baterii zakres najlepszy, najlepiej zachowujący ich żywotność. Aktualnie, korzystając z okazji, że zatrzymałem się na dłużej w domu rodzinnym, wymontowałem ją i postanowiłem sprawdzić jej pojemność po tych 3 latach używania. Sprawdziłem każde z 8 ogniw oddzielnie. Po naładowaniu ich do napięcia 3,5 V rozładowałem je takim oto miernikiem, który jest de facto grzejnikiem z wiatrakiem wraz z zainstalowanym modułem obliczania zużytej energii. Jest to fajne, bardzo proste w użyciu urządzenie. Kosztuje niedużo, a jest jedynie około 1% mniej dokładne niż profesjonalne mierniki kosztujące 1000 zł. Polecam takie urządzenie każdemu, kto chce sobie złożyć samodzielnie baterię LiFePO i zamówi oddzielnie ogniwa. Można za jego pomocą sprawdzić, czy kupiło się dobre ogniwa. Test trwał bardzo długo. Ten miernik wyładowuje z mocą 75 W, więc rozładowanie jednego ogniwa mojej baterii zajmowało kilkanaście godzin. Jeszcze dłużej trwało jego naładowanie przy pomocy mojego laboratoryjnego zasilacza, który jest fajny, ale ma małą moc. Każde z ogniw ma nominalną pojemność 300 Ah, co przy napięciu 3,3 V powinno dawać 990 Wh. No i z czasem wiadomo, że bateria się degraduje, więc spodziewałem się, że po tych 3 latach wyciągnę z niej trochę mniej. A wyniki mnie zaskoczyły. Każde z ogniw przekroczyło wartość nominalną. Najsłabsze ogniwo dało 313 Ah, a najsilniejsze 328 Ah, czyli więcej niż powinny mieć na początku. I to biorąc poprawkę na to, że w trakcie testu ładowałem je do 3,5 V i odcinałem rozładowywanie przy 2,7, gdzie bezpiecznie mogłem przyjąć szerszą granicę 3,65 i 2,5 V.
Przyjąłem mniejsze widełki, węższe, dlatego że krzywa napięcia ładowania baterii LiFePO jest dosyć płaska i bardzo gwałtownie się zmienia w dolnym i w górnym zakresie, więc przyjęcie przeze mnie tych bezpieczniejszych widełek odpowiada jedynie jakimś 2% pojemności baterii. I za tak dobre wyniki testu odpowiada po części temperatura otoczenia dwudziestu kilku stopni, bo robiłem ten test w domu, oraz niewielka moc mojego miernika 75 W, czyli przy napięciu 3,2 3,3 V na ogniwo dodaje 20 parę amperów rozładowywania, co przy 300 amperogodzinnym ogniwie oznacza, że rozładowywanie odbywało się z mocą nieco mniejszą niż 0,1 C. A sprawa Peuckerta, wiem, że im mniejsza moc rozładowywania, tym wolniej bateria osiągnie to niskie napięcie, na tyle niskie, że dojdzie do odcięcia miernika. Ale ten efekt Peuckerta w bateriach litowych jest znacznie mniejszy niż w bateriach kwasowo-ołowiowych i gdybym rozładowywał tę moją baterię nawet ze sporo większą mocą, no to przynajmniej na podstawie znalezionych w internecie danych o LiFePO szacuję, że wyciągnąłbym z niej tylko kilka procent, tam do 10% energii mniej. Więc moja bateria po 3 latach intensywnego użytkowania ma nadal blisko 100% pojemności, więc jestem z niej bardzo zadowolony. Polecam wszystkim mój film o tym, jak dbać o te baterie, jak ich nie zniszczyć, oraz polecam film ze schematem elektrycznym do kampera dla początkujących. Cześć!